W dzisiejszym odcinku programu Kierunek Zachód.
A jako Polaka rozpiera mnie duma, że jesteśmy tak ważną częścią historii Holandii.
W tym roku gościmy 13 przedstawicieli polskiej branży turystycznej.
Dla mnie to jest wielki przywilej być jako publiczność na takim wydarzeniu, bo to jest naprawdę ogromne wydarzenie dla naszej polskiej społeczności mieszkającej w Niemczech.
Proszę zostać z nami. 29 października 1944 roku Breda, miasto położone w Holandii, zostało wyzwolone przez pierwszą dywizję pancerną, jednostkę polskich sił zbrojnych. To wydarzenie miało miejsce podczas II wojny światowej i było częścią kampanii alianckiej mającej na celu wyzwolenie Europy spod niemieckiej okupacji. Wyzwolenie Bredy, kluczowego punktu komunikacyjnego w Holandii, było jednym z najbardziej imponujących osiągnięć pierwszej dywizji pancernej dowodzonej przez generała Maczka. W związku z 80. rocznicą tego wydarzenia w Holandii odbyły się uroczystości mające na celu upamiętnienie działań żołnierzy pierwszej dywizji pancernej.
Mój dziadek nie był taki wielki generał, bo się chwalił. Dziadek był bardzo skromnym człowiekiem, był bardzo dobrym człowiekiem. I był wielkim, bo był skromnym.
Smutno mi być tutaj, zobaczyć moich kolegów, którzy oni przyjechali tą samą drogą z Rosji przez cały świat, połowę świata i tutaj stracili życie.
Są z nami dzieci razem z panią dyrektor ze szkoły podstawowej numer 4 imienia właśnie generała Maczka. I ta współpraca między placówkami edukacyjnymi naszymi z Wrocławia i tutaj miejscowymi polonijnymi, jak i holenderskimi trwa. To te dzieci będą w przyszłości przekazywać tą pamięć. Zwróćmy uwagę, że tylko jeden weteran, uczestnik tamtych wydarzeń pozostał wśród nas, więc ktoś musi dbać o to, żeby ta wiedza, świadomość, pamięć nie zginęła.
Polonia w Bredzie, Polonia w tym regionie jest bardzo silna, wciąż dba o pamięć o polskich bohaterach, a zarazem tworzy taką niesamowitą atmosferę współpracy. Myślę, że każdy, kto w rocznicę wydarzeń wyzwolenia Bredy przechodzi przez miasto, widząc polskie flagi, widząc sympatię mieszkańców Bredy skierowaną do Polaków, wyjedzie stąd ze wspomnieniami, których nie da się zapomnieć.
A jako Polaka rozpiera mnie duma, że jesteśmy tak ważną częścią historii Holandii.
Podczas uroczystości odczytano imiona i nazwiska pochowanych na tym cmentarzu żołnierzy oraz złożono przy ich grobach białe i czerwone kwiaty. W trakcie uroczystości orkiestra wojskowa z Żagania odegrała hymny narodowe Polski i Holandii.
W Paryżu odbyły się jedne z największych targów turystycznych w Europie IFTM Top Resa 2024. To wydarzenie zgromadziło ponad 29 tysięcy profesjonalistów z branży turystycznej całego świata. Tegoroczna edycja przyciągnęła 3000 wystawców reprezentujących 1200 marek i 170 destynacji, oferując wyjątkową okazję do promocji turystyki, poznania najnowszych trendów oraz nawiązania relacji biznesowych.
W tym roku gościmy 13 przedstawicieli polskiej branży turystycznej, a targi to są niezwykle istotne i ważne dla naszych partnerów, dlatego że pozwalają im na kontakty bezpośrednie z ich partnerami handlowymi, na nawiązanie kontaktów, na promocję Polski i polskich produktów turystycznych we Francji.
J'ai découvert Cracovie, la belle Cracovie, j'ai découvert également Varsovie et Gdańsk.
Odkryłam Kraków, piękny Kraków. Byłam też w Warszawie i Gdańsku. Polska jest wspaniałym celem podróży.
Voilà, la Pologne, c'est une superbe destination et il me reste encore plein de villes à découvrir.
Przyszłam tu na targi, żeby odkryć jeszcze coś innego.
Donc du coup, je viens sur le salon pour en découvrir d'autres. Voilà.
Bardzo dużo pytań mamy o Muzeum Wsi Lubelskiej, mamy dużo pytań o zamki, chociażby o Kozłówkę. Dodatkowo mamy Zamość, mamy Roztocze, czyli wszystko, co się wiąże z aktywnym wypoczynkiem.
W związku z tym, że w tym roku wyszła druga edycja przewodnika Michelin poświęcona Polsce i polskim restauracjom wpisaną do tego przewodnika. W związku z tym promujemy również aktywnie polską turystykę gastronomiczną.
Dla Krakowa klient francuski, turysta francuski jest bardzo i wciąż ważny. Mamy nie tylko ofertę kulturalną związaną z tą tradycyjną, czyli jako miasto UNESCO, ale to też miasto, które się zmienia i rozwija i ciągle mamy coś nowego. Jesteśmy dumni z tego, że w naszym mieście pojawiają się gwiazdki Michelin, pojawiają się wyróżnienia Bib Gourmand, także zapraszamy wszystkich do Krakowa.
Czwarta gala Osobowość Polonijna Roku odbyła się w Parlamencie Dolnej Saksonii w Hanowerze.
W naszym wydarzeniu tegorocznym w Hanowerze było nas trzech gospodarzy. Była to Sylwia Jasion, ja i nasz serdeczny kolega Adrian Grant. I w trójkę zorganizowaliśmy to wspaniałe wydarzenie.
Podczas gali uhonorowano osoby, które w wyjątkowy sposób przyczyniły się do rozwoju polskości za granicą. Statuetki Osobowość Polonijna Roku 2024 ex aequo otrzymali Marek Soroczyński z Bułgarii, Dawid Jurewicz z Litwy, Jurek Uske z Niemiec oraz Michał Kochański z Niemiec.
Bardzo się cieszę, że zostałem wyróżniony i nagrodzony w tak miłym towarzystwie, bo i Jurek Uske i kolega z Sofii, z Bułgarii, i kolega z Litwy robią także wspaniałe rzeczy.
Michał Kochański to redaktor naczelny i współtwórca kwartalnika bezpłatnego magazynu polonijnego Twoje Miasto. Corocznie organizuje w plenerze konferencje robocze, które przybierają szkoleniowo-oświatowo-kulturalny charakter.
Jest dużo osób, które działają i nie są zauważalne. My poczuliśmy się tym razem zauważeni w tym, co robimy i jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi i mamy nadzieję, że takie wydarzenia jak te, czyli Osobowość Polonijna Roku, będą coraz to bardziej przybliżać inne jeszcze osobowości, które działają na rzecz dobrego imienia Polski za granicą.
Na pewno jest to motywacja, na pewno jest to motywacja do tego, żeby pokazać swoją pracę, ale też zmotywować inne osoby do tego, że tak naprawdę sytuacja wygląda tak. Im więcej w życiu robimy, tym bardziej jesteśmy płaszczyzną do różnych ataków. Są osoby, które może nie zgadzają się z tempem naszej pracy albo z celem naszej pracy.
Dla mnie to jest wielki przywilej być jako publiczność na takim wydarzeniu, bo to jest naprawdę ogromne wydarzenie dla naszej polskiej społeczności mieszkającej w Niemczech.
Konkurs został nazwany imieniem Edyty Felsztyńskiej, aby upamiętnić jej wybitną działalność na rzecz Polonii we Włoszech oraz w całej Europie. Jej poświęcenie i wkład w promowanie polskiej kultury poza granicami Polski stały się inspiracją dla Bożeny Krasoń oraz Urszuli Goldy do stworzenia tego konkursu. Konkurs ma charakter otwarty i bezpłatny, a zgłoszenia mogą pochodzić od Polaków z całego świata. Antoni Stelter od 22 lat mieszka w Darmstadt. Jest przykładem Polaka, który aktywnie angażuje się w działalność polonijną, stając się jednym z filarów polskiej społeczności w Niemczech. Miał pracować przy serwisie komputerów oraz urządzeń przemysłowych w firmie znajomego. Początkowo planował zostać na 2 miesiące, został do dziś, a Niemcy stały się jego drugim domem. Już w pierwszych latach swojego pobytu organizował zbiórki charytatywne, w tym pomoc dla Domu Dziecka w Wałbrzychu i Domu Samotnej Matki w Szczecinie.
Działalność taką polonijną praktycznie żeśmy zaczęli od po prostu stworzenia sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Współorganizował spotkania z polskimi artystami, aktorami, a także z polskimi politykami. Współpracuje z polskimi instytucjami i stowarzyszeniami polonijnymi, a także Konsulatem Generalnym RP w Kolonii. W ramach swojej działalności prowadził warsztaty i szkolenia, które miały na celu promocję polskiej kultury, języka i tradycji wśród Polonii, ale także wśród Niemców.
Jak coś takiego się robi, czasami naprawdę, mimo że już nie ma czasu, ale to się chce, to się samo napędza.
To jest taki cuk. Trudno przestać. To jest nałóg właściwie.
Jednym z największych projektów, w które się zaangażował, jest polonijny turniej tenisowy w Darmstadt, który obecnie jest jednym z najstarszych i najbardziej prestiżowych wydarzeń sportowych dla Polaków w Niemczech. Antoni Stelter przyznaje, że początki organizacji turnieju były trudne, ale dzięki wytrwałości i wsparciu lokalnych organizacji udało się stworzyć wydarzenie, które przyciąga zawodników z różnych części Europy. Życie na emigracji uświadomiło mu, jak ważne jest pielęgnowanie polskiej tożsamości i wspieranie rodaków w trudnych chwilach.
Tutaj, jak się żyje daleko od Polski, dopiero człowiek sobie zdaje sprawę, co to jest ta polskość. Tu my dopiero wiemy, co to znaczy być patriotą.
Dzięki jego pracy Polonia w Darmstadt i okolicach może czuć się zintegrowana i dumna ze swoich korzeni, a sam Antoni Stelter jest wzorem do naśladowania dla kolejnych pokoleń Polaków na emigracji. Łukasz Kozik pochodzi z Krakowa, do Belgii przyjechał 17 lat temu, mieszka tutaj razem z żoną i córkami.
Przyjechałem pracować jako tester oprogramowania dla Komisji Europejskiej, jako taki zewnętrzny specjalista.
Po kilku latach pracy w tej branży zdecydował się na zmianę zawodową, odkrywając swoją pasję do pieczenia.
Ja się nauczyłem piec jakieś kilkanaście lat temu tutaj w Belgii. Piekłem dla rodziny, dla znajomych, ale takie ilości naprawdę malutkie w domowym piekarniku.
Podczas pandemii jego pieczywo na zakwasie zaczęło cieszyć się dużym zainteresowaniem. Łukasz zainwestował w większy piec i otworzył działalność.
Mogę tu prowadzić tą piekarnię bez żadnych jakichś takich większych komplikacji i tak naprawdę bez większej konkurencji, co jest dosyć sporym plusem dla takiej małej piekarni jak moja.
Jedynym minusem życia w Belgii jest według niego biurokracja.
Są te trzy języki, więc są różne przepisy w różnych częściach Belgii.
Od wielu lat jego głównym sposobem spędzania wolnego czasu jest bieganie.
Takie obcowanie z przyrodą bardzo mnie uspokajało. A w tym momencie biegam trochę mniej, tak na razie maksymalnie 10 kilometrów, ale mam nadzieję, że tak do 20 w przeciągu kilku miesięcy wrócę.
Łukasz Kozik ceni sobie aktywny wypoczynek i uwielbia wędrować po polskich górach, szczególnie po Beskidach.
Dla mnie i dla dzieci jest to co roku miejsce, gdzie jeździmy na wakacje i gdzie czujemy się dobrze. Mam plany, żeby wrócić, ale chyba raczej dopiero tak na emeryturę.
W kontekście listopadowego czasu zadumy wspominamy znane osoby związane z Polonią, które odeszły, a których działania odgrywały kluczową rolę w pielęgnowaniu i szerzeniu polskiej kultury oraz tradycji poza granicami Polski. Zofia Toriel była założycielką i wieloletnią dyrektorką artystyczną zespołu pieśni i tańca Polonez w Paryżu. Jej życie i pasja do folkloru sprawiły, że polska tradycja zyskała rozgłos na arenie międzynarodowej. Założony w 1991 roku zespół Polonez pod jej kierownictwem prezentował bogactwo polskiego folkloru, zdobywając uznanie zarówno wśród Polonii, jak i Francuzów. Zofia Toriel poprzez choreografię i programy artystyczne promowała piękno polskich tańców narodowych, takich jak Polonez, Mazur czy Krakowiak. Zmarła 9 grudnia 2023 roku, pozostawiając ogromną spuściznę w polskiej kulturze na emigracji. Jan Brzeski, żołnierz generała Maczka, był jedną z ostatnich żyjących legend pierwszej dywizji pancernej. Urodzony w 1923 roku Jan Brzeski brał udział w kampanii francuskiej, a później w wyzwalaniu Belgii i Holandii. Po wojnie powrócił do Polski, gdzie aktywnie działał na rzecz zachowania pamięci o polskich bohaterach. Otrzymał liczne odznaczenia za swoje zasługi, w tym Krzyż Oficerski Orderu Odrodzenia Polski i francuski Order Legii Honorowej. Zmarł 24 września 2024 roku w wieku 101 lat, pozostawiając po sobie piękne wspomnienia jako człowiek oddany ojczyźnie i tradycji. Te dwie postacie na zawsze pozostaną w pamięci polskiej społeczności jako osoby, które wniosły ogromny wkład w budowanie silnej tożsamości narodowej Polaków mieszkających poza granicami kraju. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia wkrótce.
Do Holandii przyjechałam w lutym 2018 roku. Po prostu jest łatwiej żyć jak w Polsce. Kwestia też przyzwyczajenia. Poznałam tu partnera, no i stwierdziliśmy, że zostajemy.